Dom to nie tylko mieszkanie. To miejsce na ziemi, w którym budujemy nasze poczucie bezpieczeństwa. Tu liczą się drobne gesty. To miejsce, w którym pozornie małe nawyki zmieniają nasz świat. Twoje zaangażowanie ma znaczenie.
Kampania społeczna Oszczędzamy energię ma nas przekonać, że wprowadzenie w naszym codziennym życiu drobnych zmian może znacząco wpłynąć na mniejsze zużycie energii cieplnej i elektrycznej.
Zmniejszając zużycie energii, zwiększasz nasze
Wojna, która toczy się za naszą wschodnią granicą, wpłynęła na ceny surowców, a to przekłada się na cenę prądu i ciepła.
Minister Klimatu i Środowiska Anna Moskwa.
Dlatego też uruchomiliśmy kompleksowe wsparcie finansowe dla polskich rodzin. Są to dodatki do ciepła, zamrożenie cen prądu i gazu. Jednocześnie zachęcamy do oszczędzania prądu i ciepła, ale przede wszystkim do niemarnowania. We własnym domu wdrożyłam kilka dobrych praktyk i widzę to na rachunkach.
Oszczędzanie energii może być naprawdę bardzo proste. Wystarczy pamiętać o wyłączaniu światła czy urządzeń elektrycznych, kiedy ich nie używamy. Drobne zmiany nawyków mogą istotnie wpłynąć na oszczędność w portfelu. Mówi dyrektor Departamentu Edukacji i Komunikacji Ministerstwa Sergiusz Kieruzel.
Właśnie, niemarnowanie. To może być klucz do zrozumienia tego, co chcemy przede wszystkim przekazać podczas naszej kampanii dotyczącej oszczędzania energii. Czyli to, że możemy zaoszczędzić na rachunkach i zadbać o środowisko przez chociażby to, że uszczelnimy okna, czy że będziemy przykrywać garnek, jeżeli będziemy gotować wodę na przykład na makaron czy ziemniaki. Tak, to można zaoszczędzić nawet 30% energii, jeżeli tylko będziemy przykrywać taki garnek. To wydaje się coś banalnego i prostego, ale no rzeczywiście takimi prostymi rzeczami możemy wpływać na rachunki.
Oszczędzać możemy w domu, ale także w miejscu pracy.
Kampania skierowana jest tak do polskich rodzin, do tego dobrego gospodarowania energią, ciepłem, prądem w naszych mieszkaniach, jak i również do biur, tak żeby również tam planować racjonalne korzystanie z odbiorników energii, chociażby to, żeby przykręcać kaloryfery, jak wychodzimy po południu z pracy, czy na weekend, czy jakieś dłuższe przerwy świąteczne, obniżyć temperaturę do około 15 stopni. Wtedy sporo zaoszczędzimy, a jednocześnie to też przestrzegamy, żeby raczej nie niżej, tak żeby nie schodzić poniżej 15 stopni, bo później mury się wyziębiają.
W przypadku ciepłej wody pamiętajmy o zakręcaniu jej na czas mycia zębów czy naczyń. Troska o części wspólne również może obniżyć zużycie energii, a co za tym idzie, koszty. Zamykajmy zatem drzwi i okna na klatkach schodowych, w piwnicach czy suszarniach. Więcej praktycznych porad można odnaleźć na stronie kampanii energieoszczędzamy.pl.